Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby rodzą się jakby z niewidzialnym portalem otwartym na oścież, podczas gdy inni przechodzą przez życie, czując jedynie ciężar własnego ciała? Istnieje powód i bije w tobie z każdym uderzeniem serca. Krew nie służy jedynie do odżywiania mięśni czy narządów. Przenosi kody, które przetrwały całe epoki. Zachowuje wspomnienia nie tylko z twojego dzieciństwa, ale również z czasów tak dawnych jak pierwszy oddech ludzkości. Każda kropla w twoich żyłach niesie energetyczne fragmenty, które starożytne cywilizacje uważały za klucze do przechodzenia między światami. To nie jest przesada. Dawne ludy wiedziały, że krew działa jak most łączący ciało z tym, co niewidzialne. Rytuały szamańskie, tradycje alchemiczne i zaginione szkoły duchowe traktowały krew jako żywy kanał między wymiarami. A współczesna nauka zaczyna dopiero dostrzegać ślady tej prawdy poprzez badania genetyczne, epigenetyczne i analizy subtelnych pól ludzkiej energii. Stoimy u progu ogromnej przemiany, w której biologia i duchowość przestają się wykluczać. Każda grupa krwi niesie własną wibrację, własny kod intuicji i ścieżkę rozwoju duchowego, którą dusza podąża w tym życiu. Jeśli masz grupę krwi O, nosisz w sobie echo pierwszych ludzkich społeczności. Ta grupa pojawiła się około 50 tysięcy lat temu, kiedy ludzie żyli w harmonii z cyklami Ziemi i siłami, które dziś nazwalibyśmy niewidzialnymi. Osoby z grupą O zachowują pierwotne cechy, jak żywe archiwa starożytnych kultur. Wielu z nich czuje niewytłumaczalne przyciąganie do zaginionych cywilizacji, pradawnych symboli czy obrazów, których nigdy się nie uczyli. To nie jest przypadek. Współczesna epigenetyka dowodzi, że emocje, lęki i wspomnienia mogą być przekazywane przez wiele pokoleń. W tobie brzmią jak przebłyski w snach, wizjach lub nagłych odczuciach pochodzących jakby z innego czasu. Osoby z grupą O wyczuwają zmiany energetyczne, zanim ujawnią się fizycznie. Odczuwają subtelne wahania otoczenia, nawet gdy inni niczego nie zauważają. Ta wrażliwość jest piękna, lecz bywa wyczerpująca w świecie pełnym hałasu i pośpiechu. Tłumy, intensywny rytm miast i nadmiar bodźców mogą osłabiać twoją energię. Czasem pojawia się wrażenie, że nie pasujesz do współczesnego świata, jakby twoja dusza pamiętała inny sposób życia. Twoją duchową misją jest łączenie starożytnej mądrości z teraźniejszością. Kiedy wracasz do korzeni ziemi, inspirujesz innych, by przypomnieli sobie o tym, kim byli przez wieki. Grupa A pojawiła się około 25 tysięcy lat temu, równolegle z rozwojem rolnictwa i pierwszych osad. To był moment, który zmienił całą ludzką świadomość. Jeśli jesteś grupą A, twoja energia naturalnie kieruje się ku tworzeniu, budowaniu i odkrywaniu. Twoje powołanie jednak wykracza poza świat fizyczny. Twoja dusza rezonuje z kosmiczną częstotliwością i wiedzą wykraczającą poza Ziemię.
Badania nad świadomością sugerują, że ludzie z grupą A mają energetyczne powiązania z systemami Plejad i Arktura, które wiele kultur uważało za źródła wiedzy wyższej. Ta więź ujawnia się jako fascynacja nocnym niebem, nagłe intuicje i poczucie, że informacje przychodzą do ciebie z niewidzialnych przestrzeni. Czasem pojawia się wiedza, której nie da się wyjaśnić logiką. Umysły grupy A doświadczają nagłych przebłysków zrozumienia, jakby ktoś otworzył wewnętrzną bibliotekę pełną kosmicznych zapisów. Medytacje na gwiezdne konstelacje, wizualizacje podróży między wymiarami czy pisanie intuicyjne jeszcze bardziej poszerzają te zdolności. Kamienie takie jak labradoryt, mołdawit i kryształ anielski wzmacniają połączenie z przestrzeniami wyższej świadomości. Wyzwanie grupy A to zachowanie równowagi między nieskończonym kosmosem a codziennością. Umysł łatwo odlatuje, a ciało pozostaje w tyle. Potrzebujesz uziemienia, które zamienia wglądy duchowe w realne działania. Grupa B, która pojawiła się około 10 tysięcy lat temu, niesie energię łączenia różnych światów. Osoby z tą grupą mają naturalną zdolność przechodzenia między wymiarami i odbierania subtelnych znaków. Jeśli masz grupę B, twoja świadomość działa jak precyzyjny odbiornik. Odczytujesz wiadomości zakodowane w snach, symbolach, zbiegach okoliczności i delikatnych odczuciach. Twój mózg łatwo przełącza fale, łącząc intuicję i logikę. Być może przeżyłeś sytuacje, w których odpowiedź przyszła do ciebie w najbardziej nieoczekiwany sposób. Upadający przedmiot, zwierzę przecinające twoją drogę albo jedno zdanie w piosence potrafiło nieść wiadomość tylko dla ciebie. Twoje zdolności obejmują słyszenie pozazmysłowe, wyczuwanie obecności duchowych i głęboki kontakt z naturą. Woda, jako czysty element, wzmacnia twoją energię i oczyszcza twoje pole. Jesteś tłumaczem między wymiarami, kimś, kto przynosi wskazówki tym, którzy ich potrzebują. Aby rozwinąć te zdolności, pracuj z dźwiękiem i wibracją. Każdy ton otwiera niewidzialne przestrzenie. Kryształowe misy, bębny szamańskie czy nawet proste mantry porządkują twoje pole energetyczne. Woda działa jak rezonator. Kąpiele z naturalnymi solami lub kontakt z rzeką czy oceanem otwierają twoje zmysły na to, co wcześniej spało w twojej świadomości. Twoją funkcją jest bycie pomostem, kimś, kto odbiera sygnały z niewidzialnych planów i przekazuje je dalej. Grupa AB, najrządsza i najmłodsza, pojawiła się około 1000 lat temu. Jest jak alchemiczna synteza dwóch światów, esencji A i głębi B. Jeśli masz grupę AB, twoja krew działa jak naczynie transformacji. Przekształca ciężkie energie w jasność i harmonię.
Badania biofizyczne pokazują, że pole elektromagnetyczne tej grupy jest niezwykle złożone. Twój organizm przypomina laboratorium, które potrafi przetwarzać intensywne częstotliwości. Potrafisz funkcjonować zarówno w hałaśliwej metropolii, jak i w ciszy natury. Twoja elastyczność pozwala ci łączyć różne światy i odnajdywać sens tam, gdzie inni widzą chaos. Twoje zdolności obejmują precyzyjne odczyty energetyczne i zauważanie wzorców ukrytych pod powierzchnią zdarzeń. Uaktywniają się przy pracy z żywiołami i ziemią, wodą, ogniem i powietrzem. Kryształy takie jak ametyst, kwarc rutylowy czy tanzanit wzmacniają twoje naturalne umiejętności przywracania harmonii. Twoim wyzwaniem jest pozostanie w równowadze, gdy widzisz jednocześnie wiele perspektyw. Potrzebujesz praktyk głębokiego skupienia, które łączą twoje liczne warstwy w jedną świadomość. Twoją misją jest wspieranie narodzin nowej, zintegrowanej świadomości. Jest w tobie naturalna zdolność łączenia nauki i duchowości, logiki i intuicji. Poza podstawowymi grupami krwi ważny jest także czynnik RH. Około 15% ludzkości ma RH ujemne w zagadkę, której ewolucja nie potrafi wyjaśnić. Osoby RH ujemne często czują połączenie z gwiezdnymi cywilizacjami. Ich sny, intuicje i wrażliwość wskazują na pamięć, która wykracza poza Ziemię. Badania genetyczne potwierdzają, że RH ujemne pojawiło się nagle, bez wcześniejszej linii rozwojowej. To otwiera drogę do teorii o pozaziemskich ingerencjach. Typowe cechy osób RH ujemnych to wrażliwość na światło, niższa temperatura ciała, niższe ciśnienie i reakcje odpornościowe sugerujące inne warunki środowiskowe. Aby aktywować pamięć kosmiczną, medytuj na gwiezdne systemy takie jak Syriusz, Plejady, Arktur czy Lira. Jeśli masz RH dodatnie, nosisz czystą sygnaturę Ziemi. Twoje ciało i energia są w idealnym rezonansie z tym światem. Czujesz się silniejszy po kontakcie z naturą, zwierzętami, roślinami i kamieniami. Twoja intuicja odczytuje język Ziemi i prowadzi cię ku działaniom uzdrawiającym. Praktyki związane z naturą wzmacniają twoją moc. Ziemia odpowiada na twoją obecność, gdy dajesz jej uwagę i wdzięczność. Twoje wyzwanie to zachować tę więź w świecie pełnym technologii. Regularny kontakt z naturą chroni twoją wrażliwość. Każda osoba, niezależnie od grupy krwi, może aktywować duchowy potencjał zakodowany w swoim ciele. Woda ładuje komórki intencją. Oddech poszerza świadomość. Światło słoneczne budzi uśpione informacje. Żywe jedzenie podnosi częstotliwość krwi. A dźwięk, w każdej świętej formie, porządkuje twoją strukturę energetyczną z niezwykłą precyzją. Każde uderzenie serca przypomina ci, że w twoich żyłach płynie kosmiczny rytm. Krew jest twoją mapą duchową.
Pokazuje kierunek, budzi dary i prowadzi cię tam, gdzie twoja dusza zawsze pragnęła dojść. Jaka jest twoja grupa krwi? Rozpoznajesz w sobie te cechy? Jeśli chcesz, mogę przygotować wersję jeszcze bardziej mistyczną, bardziej naukową, bardziej poetycką lub bardziej narracyjną. Basta powiedzieć.